Jeżeli pod tym filmem dobijecie 70 łapek w górę, to automatycznie wlatuje na mój kanał kolejny odcinek serii. Jeżeli nie uda wam się dobić takiej liczby, to kolejny odcinek pojawi się standardowo w najbliższy piątek. Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony Lysy, a oto i kolejny odcinek naszej serii 5 ciekawych faktów o. Tym razem na temat gry GTA V. Budżet przeznaczony na GTA V był większy niż w przypadku większości hollywoodzkich filmów. Przekroczył on bowiem 266 milionów dolarów. Po 24 godzinach od premiery gra zwróciła się już kilkukrotnie, dlatego że zarobiła 800 milionów dolarów. Po 72 godzinach kwota ta wyniosła już ponad miliard. A pomyśleć, że Rockstar spodziewał się sprzedaży zaledwie 25 milionów egzemplarzy. Liczba ta została osiągnięta już w pierwszym miesiącu od premiery. GTA V to pierwsza część gry, w której występują zwierzęta, ponadto niektóre z nich mogą nas nawet zabić. Lamar, najlepszy przyjaciel głównego bohatera Franklina, miał stać się zastępczą postacią po jego śmierci, gdy wybierzemy trzecie zakończenie gry. Nie stało się tak dlatego, że osoba podkładająca głos pod Lamara miała problemy rodzinne i nie mogła dalej użyczać głosu do gry. Rockstar postanowił więc zrobić takie zakończenie, jakie już znamy. Gdyby nie to, to prawdopodobnie moglibyśmy sterować Lamarem. Po wyjściu za strefę gry zabija nas rekin, jednak z łatwością możemy go zabić nożem. Identycznie jest w przypadku gry online. W grze zawarty jest pełen cykl faz księżyca. W zależności od nich zmianie ulega nocne oświetlenie, co oznacza, że w trakcie pełni widoczność zwiększa się. Dobra, nie sposób w 5 punktach wymienić chociaż 1% wszystkich ciekawostek czy faktów na temat tej gry. A jeżeli chcecie wiedzieć więcej, to polecam wam kanał wiliextreme. Okej, to byłoby na tyle z tego odcinka, mam nadzieję, że on wam się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie o zostawieniu oceny i komentarza. Kolejny odcinek pojawi się w chwili, w której pod tym dobijecie 70 łapek w górę. Jeżeli wam się nie uda, to kolejny odcinek pojawi się w najbliższy piątek.